Witam, co dzisiaj robiłem na streamie? Co, a co dziś zrobiłem? Nic. Nic nie robić. Bo jakaś nuta stara z tym tylko. Jedzie pociąg z daleka? A no, byle nie do Warszawy. A no, w sumie, <laughs> czekaj, jedzie pociąg z daleka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Tu jestem. Witam, cześć panowie, cześć panie. Jesteś donicą, sterujesz A W, A, A W S D. Wsad.
Fajna gra.
O.
Nie powiem, ale może wrócimy do niej kiedy indziej, a teraz Hearthstone fifka fifka.
Ledwie zacząłem, co ty? O co chodzi z tymi susami tu? Jeden sus, drugi sus, trzeci sus, sprężynka, czwarty. Co trzeci skok jest wyższy.
Guciu, kocham cię.
A. You are ready, finish the tutorial. O, mam nadzieję, że jakiś checkpoint. A checkpointy są. O, to będzie przyjemne, bo tak to mi się w że na sam dół lecę. A tak to to do checkpoincika i Fyrant.
Dobra, fajna gra, zmienimy na coś innego. Masz jedną wspólną cechę z Warszawiami, mianowicie problem z Witeczku szczęśliwego dnia z okazji wodowania Bismarcka i wybrania Juliusza Cezara na dyktatora.
Nie, na razie. Dałem sześćdziesiąt złotych. Chociaż chwilę chcę pograć. O. Dzięki. Jakiego wodowania Bismarcka?
Z ciekawości minąłeś sekretną konewkę, która daje dobry ending, weź się cofnij i podlej kwiatka, to ci da fajny buff i double jump oraz motyle są bardziej widoczne, a tak ogólnie to fajna gra.
Nie. Wy macie problemy ze sobą, serio.
Grałem na premierze siódmego lutego, tylko że ja kupiłem Nesadłę.
Pisząc takie <laughs> rzeczy, ma, macie problemy. Ej, popier... jesteście, serio.
Dla czatowników, którym dziś smutno, jeśli wam smutno przez walentynki, pomyślcie sobie, że skoro nawet piwnic słuchaj, więc w gimnazjum był taki Przemek, co postanowił wsadzić chuj do doniczki po kwiatach, bo chciał sprawdzić, jak to jest wilgotną ciasną i dostał c i obcięli mu jaja.
Widzicie chłopa, który pierwszy raz gra? To trzeba mu już rozpiskę całą wysłać, żeby łatwiej było, żeby czasem się nie musiał zatrudzić i pomyśleć. Każdy ma kogoś.
Ma teraz proteziaka, a tą nutę w tle to Ryszard nagrywał?
Rozumiem.
Nie wspominałeś, że nawet zmuszasz kota do pracy, aby nawpierdolić się McDonalda i każesz mu brać udział w jakichś chujowych produkcjach.
Ale jak go zmuszam? Uuu, witaminek nie brałem, dlatego tak idzie. Big Maczek i na to witaminy.
Dwa na.
Tak zrobimy. Dobra, bli- muszę bliżej podejść, bo trzeci raz to samo zrobiłem. Trzeci raz to samo, bliżej troszkę, bo nie dolatuję. Cześć, Tumbrasiek, witam cię.
Dobra Witold, skoro grasz w tematyczną grę, to opowiem ci żart.
Tak?
Słuchaj, przychodzi facet do kwiaciarni, w czym panu mogę pomóc?
Słucham? No.
Muszę wybrać jakiś bukiet na osiem, że coś większego, droższego? Dlaczego pani tak uważa? Ponieważ dziś jest dwudziestego marca.
No niestety nie rozumiem. Prawdopodobnie dlatego, że nie wiem... dwudziestego marzec, jakie jest święto, Dzień Żaby.
A wymienisz pięć.
O, o. No, close. Nie wiem, czy to, co tam jest na tym mostku, to nie jest checkpointik. Jakieś gwiazdki, czy co to tam było.
O, jest. Tylko nie wiem co to, to jest jakaś waluta, zebrałem drugie, ale na pewno to nie był checkpoint.
Jakiś czas temu pisałem w donejcie, czy możesz załatwić taniej glinę do budowy muru dookoła Warszawy, Witeczku.
Ale na skąd?
Ja. Bo beton się już miesza, Witeczku, i wszystkim na czacie chciałbym życzyć wam wszystkiego dobrego w dniu rocznicy inwazji Rosji na Ukrainę.
<laughs> A to zaczęło się wszystko w lutym w sumie?
Witam, Witold. Słuchasz? To słuchaj.
Nie pamiętam. A to chyba już...
Poznałem ostatnio dziewczynę.
Ile to lat już? Tylko to wygląda dosyć ryzykownie.
Wykrzyknik pajacu.
Pierdolenie. O Chopinie, prawie.
Orek. Mamy pytanie.
Tak?
Może skoro zostałeś sam na mieszkaniu, to jakiś straszny horrorek zagramy? A może tabliczka O i ja online?
<laughs> Nie, żadnej tablicy online nie będziemy robić. Dobra, i tutaj max górą i tapujemy spację. Trzy, cztery. No, pięknie. Pierdolę, nie no. Oj, mogłem tymi rurkami nie kombinować.
Witam serdecznie.
Witam.
Jako iż minęło sporo czasu od ostatniej aktualizacji, więc przypominam, kogo jebiemy na tym streamie.
Nikogo nie jebiemy.
Jebiemy Kiszaka, jebiemy warszawiaków, jebiemy Ukraińców, jebiemy.
Nie. Nikogo tu nie jebiemy. Nikogo tu nie jebiemy. Mamona też nie. A właśnie, tu jest ta ściana. Klikam W teraz i pa. Jak ciężko to idzie. Tu jest jakaś invisible ściana. Tak mi się wydaje. O kurde. No, prawie. Ale czuję, że to byłby hit, jakby były takie rzeczy. Jakby Mamon ze swoją kobitką grał na streamie w jakieś gierki.
Czasem sobie myślę, czy kobiety powinny mieć wytatuowane na czole pchnęła pchła do wody.
Chryste panie. Byłby cud kinematografii twitchowej. Pchła, pchę, pchła do wody, z kim ta pchła pchłakała, że tam ta pchła popchała.
Tak, że potem ta pchła płakała, że ją tamta pchła.
Kurwa, nie pamiętam. Ale trochę tęsknię, powiem wam, za tym Voices of the Void. Za takim pełnym releasem, już nie żadna alfa, nie beta, nie wszystko, tylko ukończona w pełni gra.
Gucio, Gucio, żart dla ciebie, słuchasz? Oto żart, kochanie, ty tylko żłopiesz to piwsko, a ze mną to nawet nie o czym o mnie, o moich potrzebach, jakie kwiaty lubię, jaki kolor, a jaki kolor lubisz, róż to róż dupę po piwo.
<laughs> Jaki kolor lubisz? Róż. No to róż dupę po piwo. Całkiem niezłe, tylko musiałaby kobieta lubić róż, żeby jej tak powiedzieć. Ktoś odjebał? Nie wiem, za bardzo przyznam, co mam... Chyba tu na górę mam się dostać, ale... Tak, tu na górę, bo tu jest mostek jakiś. Tylko tymi schodkami ciężko mi się tu... W... Nie. O. Dobra. A to nie był trudny skok. No nie był trudny, ale się nie udało.
Jakby
O cholera jasna. Ciekaw jestem, jak speedruny z tego wyglądają, bo movement tu Szwecja potrafi być. Nie tu, tutaj chcę skoczyć. O. Najbezpieczniej. I też nie tu, tylko tu.
Git. I też nie tu, tylko tu. Super. Ale ja nie mogę dać skwarze unbana. To nic nie da zresztą. Na którym koncie, powiedz mi? Na tym czy na którymś z innych trzystu, na których ma bana? Twitch go banuje. To, że ja go odbanuję, to nic nie da. Bo i tak dostanie od Twitcha. On walkę z Twitchem prowadzi od lat. <laughs> Jak dobrze. Jeszcze, jeszcze zwycięzca nie jest wyłoniony w tej walce. Cały czas walka trwa.
Szukam dziewczyny Dolny Śląsk pisać ik mafnka wkręcę żarówkę kocham Gucia oferuje dojrzałość emocjonalną i zdrową psychikę, w zamian za wartościową relację hej siema, jestem miłym odklejuchem z wieloma szczerość serce.
Ale ty, ty, nawet dobre ogłoszenie matrymonialne, szczerze. Nawet okej napisał. Jakoś tak zapadło w pamięć, nie było tłem i brzmi sensownie. Serio. Desperat? Nie wiem, <laughs> ale raczej chyba nie. Komona?
Przecież Skwara to w Departamencie Bezpieczeństwa w Twitchu pracuje, on tylko sprawdza zabezpieczenia, wszystko jest w celach polepszenia bezpieczeństwa użytkowników platformy.
Tak. <laughs> No, na pewno.
Skwara na pewno nie ma złych zamiarów w swoich działaniach, on chce dobrze.
Z pewnością tak właśnie jest. Witam koleżaneczkę Shini Waifu, dziękuję ci bardzo za hościka. Jestem troszkę wcięty. Kurwa, czemu ja te rzeczy na pamięć pamiętam? Nie pamiętam tak podstawowych rzeczy, a te wszystkie pierdolone dialogi, pasty pamiętam. Podgryzać dzisiaj Kamsona? Nie podgryzam Kamsona <laughs> przecież. Co w tym jest? To jest po prostu wspominka, że tak było kiedyś i tyle. A potem była zmiana wątku. I kogoś od dziurawych kondonów powyzywał. Dałby znać o tym.
Poznałem ostatnio fajną samicę, wszystko szło dobrze, miałeś mieć wyjebane, to się umówiliśmy na dzisiaj off.
Ale śpi. Tak?
A ty odpaliłeś, to powiedziałem, że ma się jednak pierdolić, a ty mi tu kurwa doniczkę odpalasz jakąś.
<laughs> Ale niezła ta gra jest. Takie kurde nawet okej tło. O, co to jest to? To chyba nie jest główna ścieżka, ale wygląda, jakby tam coś było do podniesienia. Co to za... Jeden? Co któryś z... Ej! Ej, kurde no, co jest? Jezus Maria. Zaczęło mnie tam zawiewać i nie utrzymałem równowagi. Ale jeszcze raz tam pójdziemy. Ciekaw jestem co... Ciekaw jestem co to tam było, ten biały promień.
Też się ogłoszę, szukam geja, który zdominuje mnie i zerżnie jak burą sukę, wyjebie mi li.
A, ale to nie jest portal matrymonialny, randkowy.
Ja na przykład posmarowałem siura sosem tatarskim, żeby
Możesz się w innych miejscach takie rzeczy robić. E, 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 e. Co to jest? Interakcja. Pecco Rosse. Wypróbuj to w wiosce. W jakiej wiosce?
Six King kondonie dziurawy. Przyjedziesz, powiesz mi to w twarz.
A, Six. <laughs>
Wyjdę sam, obiecuję, wyjdę sam. Też to gówno niestety pamiętam, a nie pamiętam kiedy do lekarza sat.
No. A może bym sobie kawę machnął, tylko mleka nie ma do kawy, katastrofa. Mam takie mleko w domu, kokosowe, ale kawa z mlekiem kokosowym jak gówno smakuje. Bycze ma więcej białka. Mleko bycze?
No to na zdrowie, smacznego chyba <laughs> pozostaje mi życzyć. Ten gramofon dostałem jeszcze od twórców.
Uległy dwadzieścia pięć latek szuka fajnej gotki albo waifu, co by codziennie okazywała dominację oraz potrafiła siadać tam gdzie trzeba i mocno oka. Jedyny warunek, to nie z Warszawy, bo jebać warszawiaków.
Ciekawi mnie, czemu sami mężczyźni te ogłoszenia matrymonialne umieszczają, a nie kobiety. Zastanawiam się, czy iść powoli, czy na susy to rozegrać. Zobaczmy, czy jak będę stał idealnie na środku, czy zacznie się zsuwać.
Ująco dobre gówno.
O skurwa.
Jeden z lepszych modeli walki, a i historia też niczego sobie.
A Boże święty.
Od jakiego
Ghost of Tsushima miało być kiedyś grane, ale... Ale nie było chyba. Jestem z Warszawy, przywitasz się ze mną? <laughs> Jezu, ale wy mili jesteście dziś. Ale pamiętam, że za dzieciaka bardzo ciężko mi z łóżka było się podnieść i sobie obiecałem, że jak będę kiedyś w innym domu dorosły, to będę miał linę z sufitu zwisającą nad łóżkiem, żeby móc się podnosić. Jak byłem dzieckiem, to już takie myśli miałem. Ale doszło do życia dorosłego i tej liny nie zamontowałem. Ale opatentowałem sposób podnoszenia się, że zaplatasz obie ręce za kolano, kolano przechylasz do przodu i się podnosisz, podnosisz cały.
mężczyzna lat trzydziestych z Krakowa. Szukam samotnej kobiety. Wymagania to dwie nogi, dwie ręce, dwie piersi, opcjonalnie włosy na głowie.
<laughs> Nie no.
Ja? Między szesnaście a osiemnaście. Nie rozumiem, czemu macie problem do nas warszawiaków, bo co drugi z nas po skończonej szkole zarabia przynajmniej średnią krajową, gdzie dla was biedaki to jest szczyt waszych możliwości. Bo jako jedyni mamy metro, aby co najwyżej jedna linię tramwajową.
Nie no, więcej linii. Linii tramwajowych sporo jest. Kraków super skomunikowany. Chociaż ten Kraków, komunikacja tych, tego Krakowa. Non-stop światła nie działają jakieś i na czuja jeździsz.
Siemasz kochaniutki Witeczku, odprawisz dla nas czarną mszę?
Hejo? Jest. Nie, nie robię takich rzeczy. To trzeba to żwawiej zrobić, bo za bardzo się... Za bardzo się wlekę, jak już jestem na rurze, która może mnie strącić. Trzeba to zrobić na dwa szybkie skoki. No i git. Więcej wiary. You found gniew. Wypróbuj to w wiosce. No zajebiście. O ja pier...
No powinny być weryfikacje, normalnie robisz nagranie.
Niestety. Kurde. Nie, no nie, no nie, no bo przez to, że chciałem za szybko.
Do tej kurewki z Warszawki.
I od nowa.
Ta twoja średnia krajowa to ci starczy na wynajem pokoju w czterdziestoosobowym mieszkaniu w dużym bloku i sukcesilianę w Żabce, także morda tam i parówo warszawiaku.
I wszystko od nowa.
A do dobrych chłopaków leci dobry przekaz, niech się to niesie.
<laughs> No, daj spokój. Ale dalej mi to mieszkanie, które przeglądaliśmy, zapadło we łbie. dwadzieścia osiem metrów kwadratowych, dziewięć tysięcy sto złotych miesięcznie wynajem.
Jebnij warszawiaków i krakowskich kierowców.
No nie, no no. Jaja jak berety.
To, to, to chyba jest... To chyba ogłoszenie typu social experiment, czy coś takiego. No to no ja, ja. No, nie. No bait tak. Myślę, że to coś po prostu jakieś rozpoznanie rynku, czy coś. dwadzieścia osiem? No nie no, weź kurwa. Oj. Zassało się. Nie wiem, a staram się. Tylko nie jest... Nie no.
Według badań przeprowadzonych w Wrocławiu, co trzeci mieszkaniec to Ukrainiec. Według szacunków firmy liberacyjnej D D Z na jednego mieszkańca Wrocławia przypada dziesięć szczurów.
Co?
Populacja Wrocławia to siedemset tysięcy.
Jak jeden na trzech we Wrocławiu to Ukrainiec? trzydzieści trzy procent Wrocławia to Ukraińcy? Kolejne jedna trzecia to Niemcy. A, ta, a gdzie miejsce dla Polaków? O kurwica, że to wyszło, to aż dziwne, przyznam. Aż dziwne. Po przekątnej.
Cześć Guciu, chciałem się pochwalić, że dzięki tobie wyszedłem z domu, poznałem nawet dziewczynę, która kocham.
Hejo. Ja pierdolę, <laughs> ale fart.
Dzięki za wszystko, przesyłam ci energię zo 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 z.
Nie podziękuję za energię od widza. Więcej powiem, nie przyjmuję jej, to nie moje. Sprawdziłem statystyki i rzeczywiście we Wrocławiu dwadzieścia osiem procent stanowią osoby z Ukrainy.
Gutek słuchasz, słuchasz, to słuchaj.
A masz linka do tych statystyk jakiś albo coś?
Zagadka.
Tu wrocław kropka com.
Wi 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 Witek mama masz jak kiki kieś po po porady, że żeby od D D zyskać P P pewność się siebie, B B bo bo przez ją ją jąkanie kaka każda dzi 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 i ewczyna mnie wy wy wyśmiewała na pie pie pierwszej rara rat c i ju ju już na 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 p, p prawdę tracę ju ju już si si siły.
Proszę o ciszę teraz. Eee, ale nie wiem, czy się, kurde, jąkać w tekście, to nie, nie spotkałem się z czymś takim. Czy śmieszno się w tekście jąka? Bo tak się zazwyczaj nie dzieje. Czy takie śmieszne? No dziwne.
Ilu Ukraińców mieszka we Wrocławiu? Nie wiedzą tego nawet w ratuszu.
Czemu kurwa to moim głosem czyta?
Prezydent Wrocławia Jacek Sutryk tłumaczy to brakiem
Ręka rękę myje
Albo podobnym jakimś.
odpowiednich badań.
warszawiakom pętla na szyi.
Z szacunków Unii Metropolii Polskich wynika, że liczba mieszkających we Wrocławiu Ukraińców według stanu z maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przekroczyła dwieście pięćdziesiąt tysięcy i stanowili oni aż dwadzieścia osiem procent populacji stolicy Dolnego Śląska.
Ale czekaj, co? Co?
Już przed eskalacją konfliktu zbrojnego w Ukrainie w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Z jakiego maja? Czyli jak konflikt eskalował, dwudziesty drugi rok, to dwieście tysięcy Ukraińców było w Warsz- w Wrocławiu i to daje dwadzieścia osiem procent populacji Wrocławia, to wtedy byli Ukraińcy. Ciekaw jestem, jak to wygląda, jeśli chodzi o statystyki z dwudziestego czwartego roku. Tam jest ten biały ogień jeszcze. Tu ostrożnie, niby proste skoki, ale jak nie wyjdą, to... Boże. Jak to zrobić, żeby to uratować? Czy jakoś się da? Może na rurę? Oj, kurde. Pęka.
Stój. Dobra, chyba nie najgorzej. Czy najgorzej? Chyba tam trzeba się dostać teraz. I to nie jest aż tak w plecy wtedy. Nie. No. Teraz jest początek. Gram w to dwie godziny, dalej na starcie jestem. Już tu byłeś? Wiem. B jak bagno. Krytyczny poziom donate'ów cicho. Dobrze jest. Nie wiem, ile jeszcze w to pogramy, ale coraz cięższy stan psychiczny się robi po porażkach. A może ty, może nie trzeba na dobrą sprawę na tego grzybka skakać, tylko ja pierdolę. Kiedyś, tak do dwudziestego drugiego roku życia, wyprawka w McDonaldzie wyglądało tak. Fuj? Czemu fuj? Dobry. Wyprawka wyglądała tak. Powiększony Mac zestaw z Big Maciem, frytkami, słodko-kwaśny sos i musztardowy sos. Nie, barbecue i musztardowy. I wrapik do tego? Nie. Ja już się ruszać nie mogłem, jak zeżarłem to, co zamówiłem. Wracając do Maka, to pamiętam kiedyś dawno, dawno, dawno temu w McDonaldzie były takie kupony na książeczkę i na tych kuponach na książeczkę pamiętam czasami, nie zawsze, dawali Big Maca za pięć złotych. Za pięć złotych Big Mac. I, i kupon chyba był na dwa Big Maci? I były jeszcze Big Maci, niektóre, były jeszcze kupony niektóre na cheeseburgery też w fajnych ofertach. Hm. Ja pierdolę. No chociaż nie sam dół, no ale... Ja za dziesięć złotych opening zrobiłem? Kurwa, to aż wstyd. Trzeba za kolejne dziesięć złotych zrobić. Może złotego donka dostanę. Otworzyłem se wczoraj poza streamem, to wypadły mi takie. Wszystkie niebieskie, nawet jednego lepszego rarity nie dostałem nic. O! Aj, znaczy za żadnej nak... O! Kurde, no. Ty, i chuj. Aj, tu ładne było nawet.
Dust dwa dzisiaj oddają.
Daj mi czerwone, chociaż jedno, albo chociaż różowe. O, no i super. A, to jest holo holograficzna mistrz. Nie no, nie nalepia. A, bo chuj nalepię se. Boże święty. Obrzydliwe. Wiesz, że to Ukrainiec? To na głównym skinie jakimś bym musiał to nalepić. Dobra. Gites.
Gucci, wysyłam ci magiczną barierę chroniącą twoją duszę przed Zozo na cały rok. Eddud Witoldo. We.
Nie igraj z taką energią i nie przesyłaj mi nic takich rzeczy. Nie chcę o tym słyszeć, dziękuję. On chciał pomóc? Nie chcę nic. Nie wiem, po jakiemu on gada, pewnie po jakiejś łacinie. Nie wiem, co w, w tych słowach się tam kryje, bo nie znam łacińskiego.
Skoro kończysz trzydzieści lat w tym roku, to będzie wybieranie trumny albo urny na streamie?
Nie no no. Jeszcze wcześnie trochę na to myślę. Ile jeszcze tego gówna? Ile jeszcze? Hydraulika. Chyba tutaj nie dałem rady ostatnim razem, a teraz pięknie poszło.
O kurwa!
O kur...
Ja tu w imieniu Community Rocket League jestem organizatorem turnieju streamerów, a widzowie cię kochają, byłbyś zainteresowany? Mogę podesłać szczegóły na D C uśmiech.
Generalnie ja jestem najgorszym graczem na świecie Rocket League'a i nie za bardzo się nadaję do tej gry, przyznam. Miałem swoje podejścia i nie szło zbyt dobrze, ale dziękuję bardzo.
Witeczku, śmiechy śmiechami, ale wytłumaczysz, dlaczego tak bardzo boisz się tej postaci, czyli Zozo? O kurwa, ile znaków lorem ipsum dorsitamezzum sextetura dipis cingericet do eius mod temporin.
Nie ma tu nic do tłumaczenia.
Cześć Gucci, aby uchronić się przed Zozo i innymi siłami nieczystymi zalecany jest do...
Świat od dewastacji, by uchronić wszystkie ludy naszej nacji. Zła dosięgnąć będziemy walczyć.
Pozdrawiam egzorcysta.
Jesse James, zespół R, walczy w służbie zła.
Witek, Witeczek, Witunia.
Pierdolonek. No nie no, nie, nie jest okej.
Czy wszystko ok? Chcesz nam coś powiedzieć?
Zaraz jest.
Bo ostatni...
Królewicz wstał, trzeba było nakarmić. Się przeciągał, jak wyszedłem z pokoju akurat. Ale zostało mu na dzisiaj do zjedzenia jeszcze ledwie co. Już musi wytrzymać do nowej doby. Spójrz na siebie i ty idź na dietę. Ale ja, kurwa no. Ja też jestem, tylko nie dzisiaj akurat.
Pa co się odwala?
Teraz to ja patrzę, żeby się jak najszybciej na górę dostać. Ale tylko zerknę, czy czasem to nie jest... Co to jest?
Pijesz, kochana, dzisiaj ze mną wódeczkę. Może się skusisz dziś na jakąś kreseczkę i będziemy się ruchać cała.
Co to za gówno jest? Co ty mi wysyłasz, gościu? <laughs> Nie wiem. Tańczące pingwiny. A u Mrachów w domu Newton ze śmietnika normalnie wyżera i ma formę. No i gites. Nie no, wątpię, żeby ze śmietnika Newton podjadał. Pogryzie cię? Może tak być. Ale no, nie no, nie pogryzie. Ale miał zamiar taki dziś, jak wstałem. Wziął mnie w łydkę, chciał ugryźć, ale tak wziął mi łyd, tak wziął łydkę, ale nie zacisnął ząb, zębów. Tak jakby, nie wiem, podgryzł mnie, a nie ugryzł. Tak, żeby pokazać, że może <laughs> i żebym kurwa uważał, bo, bo jak coś, to on może zacisnąć tę, tą szczękę. Tak to odebrałem. Nie widzę zastosowania.
Boreczku, polski naród właśnie zdecydował, co nas będzie reprezentowało na Eurowizji. Tutaj link.
A akurat, akurat Eurowizję, widzisz, lubię. A Steczkowska będzie. Ale to chyba spoko, czy nie? Tak jeszcze nawet nie wiem, co zaśpiewa, ale chyba git. A Eurowizji też myślę, że ma pojęcie. No poka, trzy minuty. Pirat, ty. No szczerze, ni chuja, żeby to wysokie zaszło. No nie ma opcji, no. To nie chodzi, że ona źle to wykonała, czy coś. Tylko całość, ta nuta jest po prostu jakaś kurwa słaba. To nie chodzi nawet, że ona źle śpiewa albo coś. Nawet nie powiedziałbym, że to jej wina, tylko jaja będą, jak się nie utrzyma na Eurowizji na tym, ze stresu czy coś. Daj spokój. A co to za Marokańs?
Nie wiem. Justynka taki potencjał ma. I w ogóle w taku, takie gówno pakowany ten potencjał. No średnie, no. Bardzo średnie. Bardzo, bardzo średnie, przyznam. Nawet nie sądzę, że to jej wina, bo naprawdę ona ma okej głos, dobrze śpiewa, tylko co to za gówno nuta?
Jak oni chyba z Ugandy są, szybciej do domu wróci niż na tą Eurowizję dojedzie.
Kto był takim głównym konkurentem Justynki? Po jakiemu to? Po Podlasku. Haraszo! Tak usłyszałem przynajmniej. Nie wiem. To też taki średnie, przyznam.
Ja bufu Biedronka i sraf na pidlochu.
O! To już... To już fajniejsze i też polski klimacik. No! Kurde, tu start jest od razu lepszy niż w tamtych dwóch.
Czajnik paca.
To fajne, to mi się, to mi się nawet podoba. Jakiś leszy z tyłu stoi, druidka, gniazdo na głowie. No to najbardziej mi siedzi z tych wszystkich, też nie jakieś takie, ale to najbardziej z tych wszystkich trzech, co przeglądnęliśmy.
Ale bym jej zębami chrust z cipska wyrwał, oj tak tak.
I Boże święty. Brak słów nawet. Jezus.
No i to by było na tyle.
Zobacz Najmana. Aha, no to już chwilka. Jest jak jest piosenka cesarza. Ty, fajna nuta nawet. <laughs> Nawet wpada w ucho.
Słuchajcie, co cesarz chce wam powiedzieć.
<laughs> Kurde. No, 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 nie no fajne. No. Wiesz, że on to nagrywał na przepustce z psychiatryka? Nie, to mega pozytywne, zarąbiste.
Gada dwóch kolegów i jeden pyta drugiego, co robisz w sobotę? Na co ten odpowiada, idę do okulisty, a później. A później zobaczę beka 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 beka.
Bo, bo wróci od... Kurde, bo wrócił do kolisty, a nie widział, a to będzie widział. Nie czaisz? <laughs> To trudno.
Już tu była kiedyś taka dziewczyna, wiesz, co też miała problem z komputerem, to jej wysłałem kartę graficzną. Od tamtej pory nawet tu nie zagląda.
Po poradę eksperta. Byłem dziś u kolegi i była u niego babcia.
Nie. Kurwa.
Mówię ci, taka zajebista suczka.
I od nowa wszystko, jebane windy. No nie chciałem tylko kapkę podskoczyć, żeby się przesunąć.
Czochy ma mmm oj tak tak.
Co ty zrobiłeś?
Myślisz, że najpierw powinienem coś...
Chciałem się przesunąć. No.
Tak naprawdę to nie ma na świecie ludzi, no dużo mądrzejszych niż ja.
Co to jest?
Siema Guciu, takie pytanko na dzisiejszy wieczór.
Tema.
Wolisz spermę na ciepło czy na zimno?
Wolę mniej pojebanych widzów. Troszkę. O, tak wolę. <laughs> Nie no.
Nie ma wodza, czas anarchii, jebać Warszawę, jebać Warszawę, jebać Warszawę. Oho, chyba czas na klasyczek. Zdążyłem pójść do sklepu, zrobić zakupy, wrócić, zrobić obiad, zjeść obiad, obejrzeć serial, zrobić kolację, zjeść kolację, a ty dalej tutaj? Dzięki, że poczekałeś, stary. Miło z twojej strony.
Witam, co dzisiaj robiłem na streamie? Co, a co dziś zrobiłem? Nic. Nic nie robić. Bo jakaś nuta stara z tym tylko. Jedzie pociąg z daleka? A no... Byle nie do Warszawy. A no, w sumie, ty, <laughs> czekaj. Jedzie pociąg z daleka. Łaskawy, byle nie do Warszawy, kurwa.
To są moje ostatnie pieniądze i chciałem je wydać na podpisik od idola, a idol brasę w doniczkę gucci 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 plose owosat.
Tak? Ale to jest... To jest... Ale, no dobrze. Ale tylko jej. Tylko jej. To nie ona, to chłop. I w grupie hentai jest. Nie podpisujemy. Ty masz kurwa blokadę W A K na koncie. I zablokowane dodawanie komentarzy. A ostatnia gra, w którą grałeś, to My Step Bro is a Femboy. Nie no, pierdolę. Teraz to na pewno nie pod... Dziwny profil to jest. Nie wiem. Oj, chcę gryźć. Albo łasić, ale raczej gryźć. No to wyskakują mu jakieś takie ranki czy coś, on to potem wy... Kurwa mać, nie no! No niestety, no najłatwiejszym takim głównie.
Mam bardzo ważną prośbę, ale musisz słuchać. Puścisz proszę cię piosenkę, co tak leci. Patyk, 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 patyk.
Patyk, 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 patyk.
Proszę, blagam, blagam,
Kurwa, nie! Dobra, nie do zera poleciało, ale szkoda, no. Kurwa, psychiatryk. No. Może troszkę.
Chyba potrzebujesz okularów.
Zapytałem, kto to mówi.
Ja pierdolę, nie, no, nowa.
Ale tylko żartowałem.
Znowu.
O, tutaj jesteś! Bardzo długo cię nie było.
Co ja oglądam? A, te liny mają, te, przez te liny, te liny nie blokują, więc git. Nie. Jezus Maria, te platformy, nie mogę. No. Serio, masz dziesięć lat followa?
Dzień dobry, z tej strony.
Masz followa? Faktycznie, dzie- masz dziesięć lat prawie followa. Zafollowowałeś w dwa tysiące piętnastym roku. Masz dwanaście lat? Ty też masz dwanaście lat? O Jezus Maria. Wy się zestarzejecie ze mną.
Nie mam siły, kurwa. Oko mi poleciało na drugi monitor, niestety.
Ty no co jest, ban? Za co?
A co wy robicie? Teraz do mnie doszło. O ja pierdolę. Znowu swoich najwierniej... Najdu... No i znowu tych... Nie wpisujcie tak. Uwaga, nie, serio mówię teraz, instrukcję daję. Jak napisaliście peł- niepełnym zdaniem, na przy- ja mam z dwanaście lat, no to najprawdopodobniej dostaniecie bana od Twitcha. Od bana automatycznie, jak się, od- jak się odwołacie od bana, automatycznie dostaniecie rejecta. Od razu wam odrzucą tą apelację, więc będziecie musieli napisać osobnego ticketa i wtedy wam zdejmą.
Cześć Gucci, ja dziś nie mam urodzin, ale mam ciekawe.
A jakby sprawdzić, co jest tam? Zamknij. Zamknij.
Ciastka czaruchy to tradycyjny wypiek, który ma.
Tak, ale nie pytałem. Smacznego. Nie, nie za bardzo mnie interesują te wypieki.
Czaruchy były wypiekane głównie na wsiach, zwłaszcza.
Tak? Też mnie za bardzo to nie interesuje, Stasiek.
Przepis na czaruchy różnił się w zależności.
A widzisz, tak się składa, że nie pytałem akurat. Dobra, jestem blisko rekordu, bardzo.
Cycki murzynki to popularne ciastka lub ciasto, często spotykane w domowej kuchni polskiej. Jest to deser składający się z puszystego biszkoptu, masy budyniowej, kokosu i polewy.
Nie no. <laughs> Super.
Oddziel od żółtek i ubij na sztywną pie. Gucio, pytałeś mnie o te przepisy na wypieki, czy potrzebujesz jeszcze jakiegoś fajnego przepisu? Mam jeszcze kilka fajnych w zanadrzu, jak na przykład czarne dziady, ciastka z makiem lub bakaliami, nazwa nawiązuje do staropolskich obrzędów.
Nieźle.
Wędzony bakłażan po żydowsku. Baba ganoush w wersji dymnej to klasyczne danie kuchni żydowskiej i bliskowschodniej, w którym bakłażan jest pieczony lub wędzony, a następnie miksowany na kremową pastę. Wersja z dymnym aromatem nadaje mu głęboki smak.
Czarno to widzę. Niestety. Jest, kurwa. Da się jakoś stąd... Muszę na dół, zejść na dół. Na dół bardziej. Tak. No i w tą stronę, w tą, w tą. I teraz... Kurwa! Mać. Było blisko. Dobra. Dokończymy może kiedyś.